Kawa jest jedną z najpopularniejszych używek na świecie, znaną ludzkości od tysięcy lat. Działa pobudzająco i przyspiesza przemianę materii. W każdym kraju serwuje się ją w odmienny sposób, co sprawia, że smakuje inaczej. Napój ten to stały element w codziennym życiu wielu ludzi.
Powiedzenie, że co kraj to obyczaj, sprawdza się również w przypadku kawy. Dla jednych wypicie popularnej małej czarnej to pewnego rodzaju obowiązek mający dostarczyć energii na cały dzień. Dla drugich chwila spędzona przy filiżance kawy to małe święto, ceremonia i doświadczenie luksusu. Najwięcej do powiedzenia na temat kawy mają oczywiście Włosi. W ich kulturze kawę pije się wszędzie i o każdej porze dnia.
Przepraszam, tak mówię, dla mnie ten, co w Polsce albo tureckie piją, jest dla mnie woda brudna. Dlatego prawdziwa kawa jest koncentrat kawa i nie ten dużo woda i rozpuszczalny albo dla mnie. Ja uważam, wszystkie powinno pić kawa, nie z kawa z mleko, kawa biała, kawa jest tylko czarna.
A jak wygląda kultura picia kawy w Polsce?
Jesteśmy dużo lat już w Polsce i co raz, co roku lepsze jest, naprawdę. Polacy już od dawno chodzą, jadą za granicę, także tam piją prawdziwe kawy. I kiedy wracają do Polski, już zaczynają mieć pretensje też, że chcą dobre kawy.
Działanie kawy i jej wpływ na ludzki organizm jest tematem wielu dyskusji. Pojawiają się opinie, że kawa jest niezdrowa i na pewno nie wszyscy powinni ją pić. Badania natomiast przeczą tym teoriom.
Potwierdzono jednoznacznie, że umiarkowane spożycie kawy, kofeiny nie ma wyraźnego związku z żadnym poważnym zagrożeniem dla naszego zdrowia. Czyli mitem jest, że kawa powoduje zaburzenia rytmu serca, zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia chorób serca, czy podnosi poziom cholesterolu. Ten skok ciśnienia, jeżeli występuje, to on jest zbliżony do tego, jaki występuje podczas wykonywania wysiłku fizycznego, na przykład wchodzenie po schodach.
Kawa z założenia ma pobudzać. Dla wielu osób jest porannym ratunkiem, koniecznością i stałym elementem każdego dnia. Jednak nie wszyscy reagują na nią tak samo.
Większość z nas, co jest udowodnione w badaniach naukowych, bardzo pozytywnie reaguje na kofeinę. Czujemy wtedy wzrost koncentracji, czujemy takie przebudzenie. Natomiast istnieje grupa osób w naszej populacji, co prawda jest to niewielka grupa osób, u których kofeina Działa wprost odwrotnie, czyli ich organizm odwrotnie niż u większości osób reaguje zmniejszeniem energii i powoduje to, że często takie osoby czują się senne po spożyciu kawy.
Zatem, gdy ktoś mówi, że kawa na niego nie działa, zapewne mówi prawdę. Eksperci zgodnie twierdzą, że picie kawy nie jest szkodliwe, natomiast są sytuacje, w których odradza się jej spożywanie.
Jednak zawsze osobom z nadciśnieniem czy szczególnie wrażliwym na kofeinę zaleca się konsultację z lekarzem prowadzącym.
Czy istnieje coś takiego jak dzienna dawka kawy?
Co to jest to umiarkowane spożycie? To jest 300 mg kofeiny w ciągu dnia, co jest odpowiednikiem 3-4 filiżanek kawy, ale pamiętajmy o tym, że kofeinę zawiera także herbata, napoje energetyzujące, napoje typu Coca-Cola i czekolada.
Przyjmuje się, że kawa w tej ilości nie tylko nie jest szkodliwa, ale może nawet pozytywnie wpływać na organizm człowieka. Kawa ma jednak więcej zastosowań. Sam aromat świeżo zaparzonej kawy jest impulsem do szybszej i bardziej efektywnej pracy neuronów, a także przyspiesza proces produkcji białek.
W kuchni kawę możemy wykorzystać na przykład jako pochłaniacz zapachów, włożona do lodówki chłonie zapachy.
Podobnie jak wszystkie inne używki, kawa spożywana z umiarem nie szkodzi. Co więcej, ma wiele właściwości pozytywnie działających na nasz organizm. Warto jednak pamiętać, by pić kawę dobrej jakości, świeżo mieloną i w racjonalnych ilościach.